Cześć, zabieram Was dzisiaj na krótką relację z MagicCon Amsterdam, na którym mieliśmy przyjemność być pod koniec czerwca. Wiecie, ja patrzę na siebie jak na karcianego dinozaura. Pamiętam Grand Prix na dwa tysiące osób i trudno mi było sobie wyobrazić, że da się to w ogóle przebić. Cóż, byłem w błędzie, a skala wydarzenia przerosła moje najśmielsze oczekiwania. Zresztą sami zaraz zobaczycie. Powiedzmy sobie najpierw, czym w ogóle jest MagicCon. Przed laty Wizardzi, czyli twórcy gry, byli bardzo mocno zaangażowani w organizowanie poważniejszych turniejów z cyklu Grand Prix czy Pro Tour. Natomiast z czasem zaczęli przekazywać pieczę nad tymi eventami i ich późniejszymi iteracjami różnym podwykonawcom. I tak na przykład obecnie europejskie qualifiery organizowane są przez Funfinity, czyli Tournament Center. Natomiast jakieś dwa lata temu Wizardzi wyszli z pomysłem zrobienia nie tylko turnieju, ale i całego konwentu dedykowanego Magicowi. Takie wydarzenie towarzyszą właśnie Pro Tourom, czyli najważniejszym turniejom w roku. Stąd ich dość niewielka ilość, a w Europie był to chyba dopiero drugi taki event w historii. Czytając o tym, jak wyglądały poprzednie wersje, myślałem, że to będzie po prostu kolejna taka iteracja starych Grand Prix. No bo wiecie, mieli być rysownicy, vendorzy, no i sporo side eventów. W sumie wszystko to było, ale było dużo bardziej. Całość wydarzenia trwała trzy dni w amsterdamskim centrum R A I na przestrzeni trzech gigantycznych hal. Działo się mnóstwo rzeczy. Ja tam sam wyobrażałem sobie, że między poszczególnymi rundami turniejów, jeśli uda mi się skończyć w miarę wcześnie rundę, to spokojnie zdążę sobie wszystko obejrzeć. <laughs> Natomiast ogrom przestrzeni sprawiał, że przejście z jednego końca hali, gdzie grałem P T Q, do tej ze sceną i prezentacjami trwało na tyle długo, że jak już tam dotarłem, no to trzeba było już w sumie wracać. Szukając jakiejś znanej mi lokalnej analogii, to myślę, że spokojnie to był taki Pyrkon, ale skupiony wyłącznie na Magicu. Tak wyobrażam sobie kolejne edycje Paprykarza za, nie wiem, dziesięć lat. Żeby dać Wam obraz tego, co tam się właściwie działo, to rzeczywiście była strefa dedykowana dla rysowników. Natomiast w mojej pamięci na takie eventy zapraszano zawsze dwie, trzy osoby z małym stolikiem gdzieś w hali. Tu była cała strefa, rysowników było czterdziestu. I to nie byle jakich. Voss, Villeneuve, Tedin, Faćkowa, Staples, Poole, Tedin czy John Avon. Ustawiały się kolejki, a przy Magali czy właśnie Avonie stały dodatkowe osoby z obsługi, żeby te kolejki ogarniać. Można było sobie podpisać karty, kupić artist proofy, printy, tokeny i inne bajery. Natomiast nie ukrywam, że pięć euro za podpisanie karty moja wewnętrzna cebula nie była w stanie sprocesować. Było też stanowisko, gdzie można było umówić się, żeby pokazać swoje własne prace komuś z Wizardów, by ten je ocenił i być może sprawił, że to wy dostaniecie własną budkę na kolejnym MagicConie.
Za rysownikami mieliśmy strefę handlową, gdzie swoje budki mieli vendorzy handlujący singlami i produktami. Większość dużych europejskich traderów miała własną przestrzeń, aż dziw, że nie było M T G Spotu. Tam również były nieustające kolejki i choć ani ceny, ani produkty nie były niczym specjalnym, to w zasadzie pracowali do końca. Wszystkie inne budki już były zamknięte, a ci nadal tradowali. Nie rozumiem, czy nie znają card marketu, czy po prostu w ten sposób podchodzą do tematu, że chcą zobaczyć fizycznie karty, zanim je kupią, ale no byłem mocno zaskoczony tym, jak bardzo obłożone były te strefy. No i co ciekawe, mieli też oczywiście buylisty, więc można było przyjść i swoje karty sprzedać. Wiecie, karty i boostery mogę sobie kupić lokalnie, nie muszę po to jechać aż do Amsterdamu. Zdobyłem tylko kilka japońskich paczek, żeby czekały na tegoroczny kalendarz adwentowy. To, co podobało mi się dużo bardziej, to stanowiska takich firm jak Ultra Pro, Dragon Shield, Ultimate Guard, którzy wystawiali rzeczy często niedostępne nigdzie indziej, albo merch, na który zawsze szkoda mi było opłacać koszt przesyłki na przykład ze Stanów. Stąd zamiast na podpisy rysowników zostawiłem trochę euro w tych okolicach i dorobiłem się chociażby sleeve'ów upamiętniających dwudziestą piątą rocznicę istnienia Dragon Shieldów, figurki Animatu czy koszulki z Fybyltychypem. Również sami Wizardzi mieli swoje własny sklep i to w sumie największy z gadżetami, do którego była wieczna kolejka. Jeśli obserwujecie jakieś grupki czy Discordy, to na pewno widzieliście, że zostały zalane przez skalperów próbujących sprzedać tam unikalne produkty dostępne właśnie wyłącznie w ramach tego konkre-, konkretnego MagicConu. Matę z wiatrakiem, koszulki, bluzy, karty specjalne, Secret Lair i tak dalej. Ja tylko obserwowałem, jak kolejne pozycje są zaklejane jako out of stock. Na szczęście wieczorem drugiego dnia nieco się ta kolejka rozluźniła i udało mi się również załapać na resztki. Także strefa handlową jestem pozytywnie zaskoczony, choć kombinacje, jakie momentami trzeba było wykonać, chcąc zapłacić kartą, a były dość zabawne. W tej okolicy mieliśmy też strefę rodzinną z różnymi warsztatami zrobienia bransoletek przyjaźni i, i takich tam pierdół. Miły akcent, ale no nie były tym razem dla mnie interesujące, ponieważ jechaliśmy tylko we dwoje. Oraz była tam też strefa dla influencerów. Ja niestety jestem w tym względzie dość ograniczony, bo znam Skórę i Pleasant Kenobiego, ale z oboma zamieniłem dwa, trzy zdania, a od Kenobiego dostałem też tokena. Natomiast widziałem, że można było sobie tam zagrać z kimś z youtuberów, na przykład w Commandera. W drugiej hali natomiast była strefa, w której o umówionych godzinach pojawiały się znane osobistości i całe kolejki ludzi chcących sobie z nimi pogadać w ramach meet and greet. Także jak ktoś chciał przybić piątkę z Gavinem Verheyem, to też miał taką możliwość. Natomiast część z tych ludzi, tak jak wspomniany Kenobi, kręcili się po sali i grała też jak wszyscy inni, więc to była dużo lepsza okazja do tego, żeby sobie z nimi pogadać na luzie.
Tu też wydzielona była strefa, gdzie rozgrywany był Pro Tour i trwała relacja z przebiegu całego turnieju. Z Polaków walczyli Sodek i Alan i choć obaj radzili sobie nieźle, to zabrakło do topa. Tu też zupełnym przypadkiem, już w zasadzie wychodząc z sajtu, załapaliśmy się na ceremonię prowadzoną przez Williama Jensena, w której uczestniczyli sami prosi, w ramach której od tej pory nagroda Player of the Year będzie nosić imienie Kaja Budę. W ogóle w pierwszej sali była również scena, na której odbywały się prezentacje nowych kart, zapowiedzi, między innymi tego całego Foundations, czy konkurs cosplayerów. Natomiast mnie się nigdy tam nie udało dotrzeć na czas, byłem zbyt zajęty samym graniem, stąd większość newsów tam ogłoszonych czytałem potem w necie, zamiast przeżywać je na bieżąco. Z rzeczy, które pominąłem, warto pewnie też wspomnieć o tym, że odbywały się prelekcje i warsztaty gdzieś na piętrze Magic i rodzicielstwo, Magic i zdrowie psychiczne, ale znowuż ja wybierałem w tym czasie granie. Były również stanowiska firm graderskich Beckett i C G C, gdzie można było z wyprzedzeniem umówić się na zgradowanie swojej karty na miejscu. No ale żeby to zrobić, trzeba mieć najpierw kartę, której wartość sama w sobie przekracza koszt gradingu, a z tym akurat u mnie krucho. Fajnym akcentem było też poszukiwanie F B T H P. Na przestrzeni trzech wielkich hal w kilku miejscach ukryto kody Q R, które można było zbierać do aplikacji, a jeśli znalazło się wszystkie, można było otrzymać nagrodę. Nic specjalnego, ale fajny akcent. Wielkie dzięki dla Andrzeja, bez którego pewnie nie znaleźlibyśmy ostatniej zguby. Jak słyszycie i widzicie, jak dotąd działo się tam mnóstwo rzeczy, a to wszystko w otoczce wielkiego magicowego święta. Między nami chodzili cosplayerzy. Były konstrukcje takie jak ta z Emrakul, czy dachy z Assassin's Creed'a. Wszystko przygotowane na poziomie, który pozwalał wczuć się w klimat eventu. Dodatkowo my przyjechaliśmy z dwudniowym wyprzedzeniem, żeby obejrzeć sobie Amsterdam, w którym jakoś jeszcze nigdy nie było okazji być, a w mieście jest akurat co robić. Do tej pory nie wspominałem jednak jeszcze nic o samym graniu. A co by nie mówić, to tego było na MagicConie najwięcej. Cała jedna hala została podzielona na strefy, gdzie w każdej non-stop od rana do nocy trwało granie i to nie na setki, a tysiące osób. Ja celowałem w eventy najbardziej competitive, siedemdziesiąt pięć K, Modern, P T Q Sealed czy Single Elimination Sealed z dwunastu paczek. W dwóch pierwszych turniejach grało ponad pięćset osób, w tym ostatnim setka. Wcale nie było nas tam jakoś specjalnie dużo. Strefa Commandera, Eightmanów, League czy promo draftów Assassin's Creed'a wyglądała, jakby grało tam cztery pięć razy tyle ludzi. Drafty Modern Horizons odpalały się niemal co chwilę. Strasznie jestem ciekawy, jakie są ostateczne statystyki, ile takich wejściówek odpalono, ile draftów zagrano. Ocean ludzi przekręcających kolorowe kartoniki i to ludzi najróżniejszych kolorów i kształtów, wszyscy mówiący wspólnym językiem. Sporo było też Polaków, w tym i sędziów, z którymi zawsze fajnie jest zamienić kilka słów.
Jedno wielkie szaleństwo. Kiedy ja bezskutecznie tryhardowałem, odbijając się od nagród, Ewelina rozwalała Commander Draft Assassin's Creed'a. Natomiast do wyboru było w zasadzie wszystkie istniejące formaty. Od Legacy przez turnieje niespodziankę Gavina, po jakieś historical drafty, dwugłowe sealedy z całego boxa, competitive turnieje Secret Lair, po koktajlowego Commandera z B D M-em, czy Collector's Sealedy. Było w czym wybierać, każdy był w stanie znaleźć sobie takiego Magica, jakiego najbardziej lubi i do tego masę ludzi o tych samych upodobaniach. Nie udało nam się jednak uzbierać wystarczająco ticketów, żeby wymienić je później na Prize Wallu na nic więcej niż trzy paczki Collector's Boosters Modern Horizons trzy, no ale nie wyszliśmy z pustymi rękoma. Co ważne, ta wielka sala to tylko i wyłącznie strefa, w której odbywało się zorganizowane granie. Do tego na piętrach były stoliki przeznaczone do freeplaya, gdzie ludzie po prostu sobie siadali i grali. Również w okolicach głównej sceny były stoliki, na których grano cuby. Rzadko kiedy widuję, żeby udało się takiego przeprowadzić, a tam co chwilę zbierali się ludzie. Wieczorem było też jakieś afterparty, ale było dodatkowo płatne i mieliśmy inne plany na wieczór niż spędzenie kolejnych godzin z masą magicowców. Jak myślę, słyszycie, ja bawiłem się zaskakująco dobrze i czekam z niecierpliwością, aż ogłoszą, gdzie MagiCon będzie miał miejsce za rok. A bo obecny w tym roku będzie miał miejsce jeszcze w Las Vegas, no ale wiadomo, to są troszeczkę rejony poza moim obecnym zasięgiem. No bo jeśli życie pozwoli, to chciałbym się na ten przyszłoroczny europejski również wybrać. Szkoda, że nie udało mi się nic konkretnego wygrać, ale wcale to nie przeszkodziło, żeby bawić się całkiem nieźle i dobrze spędzić czas. Szczególnie, że również sam Amsterdam nie zawiódł i udało nam się zwiedzić Rijksmuseum, dom Rembrandta, popływać kanałami i pokręcić się po Vejle. Jedyna wada tego wyjazdu była taka, że mieliśmy jechać samochodem i dwa dni przed coś mnie tknęło, że możemy mieć mało oleju. W warsztacie okazało się, że niestety, że tak powiem, mamy również mało rozrządu i taka wyprawa to tylko dla odważnych. Skończyło się więc, że musieliśmy zostawić auto w warsztacie i lżejsi o kilka tysięcy jechać Flixbusem. <laughs> Nadrobiliśmy za to The Boys i Akolitę. Chwalę sobie i polecam Wam taki wyjazd, ale było też kilka detali, które da się zrobić lepiej i na które warto się przygotować. Przede wszystkim sposób, w jaki przebiega rejestracja na MagiCon, to jest dla mnie jakaś magia. Wejściówki Early Access wystartowały w lutym i o ile się nie mylę, większość tych sensownych wyprzedała się do marca. Przez co dużo ludzi, z którymi rozmawiałem, musiała załapać się na przykład tylko na jakieś jednodniowe, nie wiem, piątek albo tylko na niedzielę. Problem z tym był taki, że trzeba było szybko kupić wejściówkę i to w zasadzie w ciemno, bo lista eventów i ich formatów ogłoszono dopiero w kwietniu. I to w kwietniu ruszyła sprzedaż biletów na granie. Czyli najpierw trzeba było wydać niemałe pieniądze, żeby kupić wejściówkę na sam event, a dopiero potem kupić bilety na poszczególne turnieje. Mało tego, dużo z tych, co ciekawszych, błyskawicznie się wyprzedała i również rozmawiałem z Holendrem, który zdecydował się na udział na ostatnią chwilę i do wyboru miał w zasadzie Eightmany i ligę albo Collector Sealeda za miliony monet. Także trzeba się decydować szybko. Do wyboru są też różne rodzaje wejściówek. Ja zdecydowałem się na V I P a, w ramach którego dostałem dodatkowy merch, tikety i gadżety.
I gdybym wiedział, że będę musiał zapłacić za rozrząd, pewnie bym się na to nie zdecydował. Ale wtedy było to do przełknięcia. Istnieje również wyższa wersja tej wejściówki, Black Lotus, z jeszcze większą ilością gadżetów, która uprawnia również do wejścia do specjalnej strefy z przekąskami oraz priorytetem we wszystkich kolejkach. I to to ostatnie może się okazać warte kosmicznej ceny, jaką trzeba za to zapłacić, ponieważ cały MagicCon to jedne wielkie kolejki. Kolejki do rysowników, kolejki do sklepów, kolejki do odebrania badża, kolejki do merchu, kolejki do prize walla, kolejki do zapisów na eventy, kolejki do kibla i kolejki do jedzenia. Plusem było to, że w ogóle było dostępne ciepłe jedzenie na sajcie. No i trzeba im też oddać, że wszystkie te kolejki poruszały się całkiem sprawnie, ale jednak tłum ludzi był taki, że i tak trzeba było swoje odstać. Kupienie wejściówki z priorytetem pozwalało oszczędzić mnóstwo czasu. Ostatecznie mnie udało się i bez tego załapać w zasadzie na wszystko, co chciałem, bo <laughs> spędziłem na miejscu w zasadzie trzy pełne dni od rana do nocy. Szkoda też, że główne eventy zaczynają się dopiero o jedenastej, bo jeśli w perspektywie jest sealed z ośmioma rundami, to w zasadzie nie ma opcji, żeby sensownie zaplanować wieczór. Jednym z fajniejszych elementów takich wyjazdów jest to, że po całym dniu grania można wieczorem wyjść do lokalnej restauracji i spędzić czas ze znajomymi. Tu grając do końca i kończąc po dwudziestej pierwszej robi się już dość wąska przestrzeń na to. No i ceny tego wszystkiego są przytłaczające. Natomiast moimi spostrzeżeniami podzieliłem się już w ankiecie z Wizardami. Pojawił się też dość nieoczekiwany kłopot, jakim okazali się być sędziowie. Z całym szacunkiem dla wielu dobrych sędziów, szczególnie tych z Polski, ale wielu ich kolegów zupełnie nie ogarniało swojej kuwety. Sporo z nich miało problemy z zasadami, inni z kolei oddelegowani do side eventów nie wiedzieli nawet, jakie panują zasady w ramach eventu, które mieli prowadzić. Generowało to sporo chaosu, a ja sam musiałem apelować do head judge'a. Natomiast trudno się dziwić, skoro na chwilę obecną nie ma czegoś takiego jak funkcjonujący judge program. No i w telegraficznym skrócie to by było na tyle. Dzięki za Waszą uwagę. Mam nadzieję, że udało mi się przekazać Wam chociaż część energii, jaka tam panowała. Dzięki też za cierpliwość, ale temperatura, trwające niedawno euro i ogólnie życie sprawiły, że trochę mi to wszystko zajęło. Tymczasem czekam już na Blumborough. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!